Halo, hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Xizer, to jest w kolejnym odcinku z D B D. Dzisiaj pan Cisco, aka Kacper, chciał, żebym nagrał Demogorgona, to nagrałem Demogorgona i z czym zagrałem pana Demogorgona? W ogóle on jest po prestiżu świeżo, taką takie gówno perki, mam czterdzieści jeden tortów razy sto cztery procent. Yy, I tak, ścieżka udręki, Majsterkowicz, Hunting Grounds i barby sobie wziąłem. Plus dwa addony. Ten addon robi tak, że przechodzę wolniej teleportem, ale jak wychodzę z teleportu, się z tego portalu, to mam niewykrywalność na długi okres czasu ponoć. A to robi, że jak y, jestem podczas przechodzenia y, po, przez portale, y, ocaleli mają na minutę efekt o, ślepota, także bardzo fajnie. Y, no i tak, y, addony, tak, się perki, no tak powiedzmy, że takie, takie niezłe, ale mogło być lepiej. Widzę, że tutaj pod Zero Terror Radius chyba chciałem go grać, całkiem interesujące. Mm, no ale tak, y, ogólnie to pragnę wam też powiedzieć, że y, dzisiaj to nagrywam, też będą parę na zapas nagrywki, bo ktoś chciał, żebym nagrał Zjawę i Blajcika, także nagram Zjawę i Blajcika też będą spokojnie. Zjawa będzie tragiczna, bo ja nienawidzę i nie umiem grać Zjawą, ale Blajcikiem jak najbardziej sobie pośmigamy, także spokojnie. Jak ktoś się zawsze zastanawia, dlaczego te odcinki są tak późno z tych killerów, które chcecie, to spokojnie zawsze mam zapas odcinków. Yy, także będą te odcinki z wszystkich killerów, których, których chcecie, także spokojnie, kwestia tylko czasu oczywiście, yy, bo codziennie wrzucam po jednym odcinku, także chill, chill guys, chill. Yy, no i co? I w ogóle widać strasznie, że ten kanał jest pod D B D, ponieważ wrzuciłem For Honora, mniej wyświetleń o wiele i lajków niż D B D. D B D jest tutaj ustawione bardzo fajnie, cieszę się, że lajkujecie D B D, yy, pozytywnie, bardzo fajnie lajki zostawiacie, to mi się podoba, wyświetlenia też są bardzo spoko, także tak dalej, kontynuujcie, motywuję, przyznaję, jak widzę, że są jakieś tutaj wyświetlenia i lajkensy, bardzo mi się to podoba, także D B D będzie wiecznie tutaj, także dziękuję wam za to, że zostawiacie te lajki, że oglądacie, nawet te trzydzieści trzy osoby czasami. Dla mnie to jest spoko, bo naprawdę ja nie, wie, nie liczę na wiele, mam czterysta subskrypcji, bardzo mi się to też podoba, może wyświetlenia nie są takie jak na czterysta subów, ale mi pasuje, jeżeli mam być z wami szczery. Mm, także tak, także zobaczymy, jak gierka się zaprezentuje i jaką mapę nam da. Yy, no i co, przed chwilą też wyszukało grę, oczywiście ja komentowałem tysiąc lat, bo był login screen, jeśli loading screen i co, oczywiście wypieprzyło gierkę, bo ktoś się nie władował. Proszę, niech teraz tak nie będzie. O, ma, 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 nie wiem, co ja teraz pierdzielę. Po prostu chciałbym, żeby ta gra się władowała, bo chciałbym rozegrać tutaj gierkę. Demogorgonem nie jestem jakimś mega dobrym, przyznaję. Jest spoko raczej jako killer, może nie jest jakoś mega niewiarygodny jaki, ale okej. Przełącz udręki Farma Coldwind. Ale myślę, że jest całkiem spoko killerem ogólnie. Dobra, mamy ile tych teleportów, bo ja naprawdę bardzo rzadko gram Demogorgusiem. Tutaj jakoś fajnie można sneaky beaky postawić ten portal, żeby w razie co się tepnąć tutaj za tego. Tym bardziej mamy terror, terror, terror radius, jak wyjdziemy. Mamy Hunting Groundsy też bardzo fajnie, jak ściągną, to ich mamy na strzała. Cześć. Czy tu jest paleta? Oczywiście, że nie ma palety. Bardzo dobrze. Dobra. Okej, będzie Killer Shack gonitwa. O ty. O, tutaj ściągnęli Hunting Grounds, ale...
Mam cię? Dobra. Szkoda, że Hunting Grounds akurat ściągnięte zostały, jak y, goniłem Klodetkę. No bo wiecie, jakby wiem, gdzie one były, więc... O, ty szmato. Okej, sorry, ale... Póki mam Hunting Groundsy, to jest raczej goniona, mordo. Mam to najmniejszy poziom, ale... Ale może zdążę. O Boże, no nie zdążę, jednak nie. Ale warzywo, Boże, proszę państwa. Dobra, no szmato, jesteś walona na łeb, powiem ci tak, nie? Dostaniesz się chyba... Ale denerwują mnie tacy. Mam zero terror radius, bo ktoś gena skręcił mocno. Proszę bardzo. Ale ja chcę ją, nie mam to w dupie. Ja chcę latarkowca mieć. Cześć, plepsie, ale zlagowała mi giera, Boże, co się dzieje? Nie będziemy skakać, bo ja tam tego skoku tak średnio, przyznaję, bez bicia. Chodź na opa, plebie. Dobra. Jestem zadowolony, że to on pierwszy tutaj się wyłożył. Wiem, że Klodetkę mogłem już zrobić dawno temu, ale latarkowcy umierają pierwsi, pamiętajcie. Moje hobby. Moje, moje motto, przepraszam bardzo, motto życiowe. Jeżeli chodzi o D B D. Dobra, tutaj ktoś kręci Jonathana, czy co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, ale wbijmy sobie Zero Terror Radius. Elegancko. No i tu ptamy przed siebie. No szkoda, że te hunting... Zwaliłem wtedy akcję. Cześć. Bo mogłem easy ją porobić. Co ty robisz? A on mnie nie widział chyba, ty, dobra. <laughs> Bo zero Terror Radius, no tak. Zrzucisz tą paletę? Holy fuck, Piotrze, ale warzywko ostre, wow. No dlatego nie gram Demogorgonem, bo ja nie umiem troszkę, ale spokojnie, to dopiero początek gry. Chodź tu, plebie, chodź tu. Wracaj, pajacu. Będzie dobrze, proszę państwa, będzie dobrze, spokojnie. Fajnie, jakbym trafił chociaż raz tym takim super jumpem. Nie wiem, jaki to ma ręcz, naprawdę, nie orientuję się zbytnio. Raczej powinienem doskoczyć. Dobra, nice. To jest latarkowiec, man. Ja się odwrócę. Chyba zdygał zbroję, chyba jak widział, że taki fokus dostał ode mnie, to chyba zdygał zbroję troszkę. Obsrał ją. Tam jest, dobra, ale okej, tam też nic nie ma, dobra. Ja wiem, nie mam Nursa tutaj niestety na nim, a Nurse Calling jest mua, najlepszy na świecie. Uwielbiam tego perka, naprawdę. O, proszę państwa, ktoś chyba... Jak się robiło? Tak, okej, dobra. Będzie, będę bliżej tego gena, więc... I to jest ten tutaj właśnie. Usłyszał? Tak. Cześć. Hmm. Fajny to jest ten terror, Terror Radius zero. Ja lubię tak grać, lubię straszyć ludzi, więc... Gdzie są te ślady? Halo, proszę państwa, tutaj, Boże, się zbambuzlowałem, naprawdę. Okropnie się pierwszy mecz i czuję warzywo. Czuję warzywko, moi drodzy, ale to nie szkodzi. Bywa.
Każdy ma prawo czuć warzywo oczywiście. Cześć! No to zostałaś porobiona, moja droga. Dobra. Bez tragedii. Ja tutaj się rozłożę. Jep. Będzie dobry spot. Czy tu jest pani latarka? Chyba nie. Not this time. Bardzo dobrze. Podoba mi się to. Gen trzeba skopać w końcu, bo nie jest za kolorowo, przyznaję. Dobra, zero terror poproszę. Dzięki, dzięki, mordo. Dobra. No i lecimy do przodu. Też skopiemy tego gena, bo trzeba. Żeby się regresował. Dobra, gitarka. Cześć. Witam. O, proszę bardzo, no nie chcesz się jednak tegować. Up, cześć. Zostałaś ograna, moja droga. Liczę na to, że tu nikogo nie ma i na jolo przechodzę. Okej. Mi to pasuje, bo ona pójdzie teraz do okna. Albo na paletę nawet. O, wow! Nie spodziewałem się, że ja tylko rozbiję paletę, ale dobrze. Ale spoko. Niech tak będzie. Ja. Cześć, zablokowało ci się okno, ale mi przykro, naprawdę, wiesz. Bardzo mi... Bardzo mi przykro, chciałem powiedzieć, naprawdę. Dobra, ryj w snopki, bo tutaj ewidentnie słyszę Klodetkę, się słyszę tą Meg już. Gdzieś była, słyszałem ją. Gdzieś tam była, kurde, gnój. Musi zdechnąć, bo to latarkowiec. Także tak, dobra. Powieśmy sobie. Elegancko. Gdzie, gdzie mogę tutaj tak? Aha, tam kręcą, a tutaj... Ale dobra, zróbmy tak sobie. Tepniemy się do tego, żeby terroradium. Muszę częściej używać to. Właśnie Demogorgonem rzadko używam tych portali. To jest główny problem, wiecie? Rzadko używam portali, a powinno się często raczej. Ale ja no cóż. Cześć. O, ktoś ma sprinta, proszę bardzo. Ktoś ma sprinta. Ja mam megadoskok, którego nie umiem używać, ale cii, ale mam. Iś! Dobra. Myślę, że na małe rangi to jest spoko, bo ludzie rzadko dżukują, ale na wyższe rangi szczerze to jest bardzo łatwe do wydżukowania. Raczej, naprawdę. Jedynie jak ktoś na okno próbuje, ale można też ograć, że nie skoczysz tym oknem jednak. To jest jedyny minus też, nie? Yy, gdzie jest Meg? Meg jest tam daleko, dobra. To mam plan. Cześć Billy, ja mam cię w dupie na razie, więc widziałem cię spokojnie, nie myśl, że mnie ograłeś, tylko ja chcę Meg.
Gdzie może być Meg? No nie wiem, nie, nie, nie będę tak... O, cześć. No Bill, co ty znowu? Boże, chciałem Meg, nie Bill. Co ty robisz, pajacu? Dobra. Dużo punktów się farmi, bo jak trafimy prawym przyciskiem myszki, to dostajemy osiemset plus aż. Okej, no teraz to trochę zlamiłeś, mogłeś do przodu biec po prostu. Billabong. Dobra, wierzę, że tu nie ma tej szmaty i podnoszę. Okej, no i miałem rację, nie było, dobra. Haczyk, jeb. Barba, poproszę. Ma już dyntkę, oj. Dobra, to se rozłóżmy. Chodźmy tam, bo czemu by nie? Okej, cześć. Giń, szmato latarkowa. Bardzo dobrze, na haczyk, co ty myślisz sobie, plepsie? Przepraszam za mój toksycyzm, nienawidzę grać na latarki. Pamiętajcie. Para, pa, pa. Siup, leżysz. Myślę, jeszcze nie leżysz, ale jeszcze troszkę. Tu mam ślady te, Claudetki. Ale dobra, skopiemy sobie to, żeby mieć Tero, Terradius. C, Tero, Terradius. Piotr dzisiaj się nie umie wysłowić, przepraszam. Wybaczcie mi. Jeszcze gen jest tam, dobra. No to pójdziemy zaraz zobaczyć oczywiście, czy jest kręcony jak lody w Algidzie. Tak na szybkości tylko. Zaraz do nich wróci. O Boże, przepraszam. Wrócimy zaraz do nich. Czyściutko. Dobra, no to idziemy tam. Cześć. O Boże, jedyna, jestem gównem naprawdę na Demogorgonie. Ma chodź tu, Chimurka, proszę. Don't be like that. Przeskoczysz za okno, czy nie? Ty jesteś tu. Okej, te ranki nie myślą tak, jak ja chcę, żeby myśleli. Dobra, ale to było spoko w miarę. Szybkie rozbicie palety. Sorry, nie zgubię cię w tej kukurydzy. Dobra, nie chcę gridować na punkty bez przesady, wolę ją powalić. Bierzemy na opa. I hak był tutaj, ale już się rozpierdzielił, bo Billabong tutaj umarł, więc nie ma co. Ona chyba też ma dyntkę, jeżeli dobrze myślę. Także sorki, ale umierasz chyba. Tia, dokładnie. A oni się leczą tam, czyli weźmy sobie do tego. Zero terror. Siup. Wiem, że tu byliście.
Tylko czy na pewno tutaj chyba? Cześć. Dobrze, blokuj ją, Claudette. Ja ją, wybaczcie, taki lekki trochę pójdzie raczej tunelek z mojej strony. Ale przyzwyczajcie się, jak będziemy grali mecze na latarkowców, to o Boże, będzie to często spotykane, przyznaję. O, ale Klodetka jeszcze chce bronić. Koleżanka. Ale ja nie chcę. No, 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 dawaj. Dobrze, tak chcę się bawić, dobrze. Ja cię złapię za wszelką cenę, szmato latarkowa ty. Widzicie, zepsuć sobie na cały ten grę. No, ktoś nie zrobił dżuka. Cześć. Jak mi przykro. Aż w ogóle. Satysfakcja? Największa na świecie, że zabiłem latarkowca, moi drodzy. Naprawdę. Także tak. Jep. Do widzenia. Chlebie. Okej, tam jest Claudette. Okej, okej, dobra. Ciekawe, czy ma hacza, jak nie, to by git. Surprise. <laughs> A się musiała obsrać, nie? Dobra, nice meczyk wyszedł. No więc co, jak mówię, Demogorgon bardzo fajny, bo ma kontrolę mapy, jak mogliście zauważyć w tym meczu. Ja może średnio nim gram, owszem, jest to prawda. Pierwszy mecz dzisiejszego dnia, może też dlatego takie warzywo troszkę, ale kontrolę mapy ma fajną. Ten dash nie jest taki w stu procentach pewny, jeżeli chodzi o trafienie go, także to zależy. W sumie też można go anulować, jak podejdziemy na przykład na blisko i chłopa, i, a jednak prank i jeb, pajaca. Tak samo jak na Pyramid Headzie na przykład można też prankować, także no. Yy, osobiście rzadko nim gram, ale czasami pierdzielniemy sobie gierę, to nie wychodzi tak tragicznie, jak mogliście zauważyć teraz na przykład, więc było całkiem optymaliś, optymaliś, tylko tam jak mnie wkurzyła, ale nikt nie uciekł maksymalny, bezlitosny zabójca. Gierka osobiście, no była spoko, jakby nie patrzeć, także tak. siedemdziesiąt dziewięć kafli, gra się ścięła. Dobrze, że nagrywka nie ścięła chociaż. No to chyba powiedzmy, że ja tutaj po prostu skończę <laughs> nagrywkę, bo D B D cały się ścięło, także dziękuję wam za oglądanie, jeżeli odcinek się spodobał. Zostawcie łapeczkę i nagrywać kolejne, czyli Spirytkę i Blight, także trzymajcie się do następnego, pa pa.